Łościul, kaj my są?
Wygląda na to, że w czarnej dupie.
Co teraz, laktowaginusie?
Musimy zasiedlić to miejsce sami, Bifido na pleciaku.
Ale jest nas za mało.
Mmm, Paleciak tarcie ma. Mmm, jak se bydrąg.
Teraz jest nas odpowiednia ilość.
Wpuść ekipę do jelita, bo prawdziwa to elita. Co się będzie dwoić, troić, by trawienie twe nastroić.
Prawa ręka to śmierć. Lewa to tylko szpital. Uuu, ale przywalił.
Jeszcze ryzykujesz spódniczkę.
Siemano, słuchajcie, dzisiaj będzie nietypowy odcinek. Znajdujemy się z Tomeczkiem i Paleciokiem w salonie gier. Będziemy testowali boksera. Każdy będzie miał po trzy strzały. Wiadomo, ten kto odda najmocniejszy strzał, ten wygrywa. Ten kto odda najsłabszy, przegrywa. A ta osoba, która przegra, no właśnie, to nie, nie, nie obejdzie się bez echa, bo będzie musiała się przebrać w strój księżniczki.
Jaka wiocha! Masakra!
Rekord dziewięćset czterdzieści jeden punktów. No zobaczymy, czy się koło tego zakręcimy. Myślę, że może być problem. Chłopaki, mam nadzieję, że macie ładne majtki, bo tutaj, o, taka kusa, kusa spódniczka.
Ach, dobrze, że nie mam w ogóle.
Marcinku, przymierz. Przymierz.
A to nie można na majtki?
Można na majtki.
Dobrze, że nie mam w ogóle.
A czy na spodenki?
Jakie spodenki? No coś pan.
Nie przymierzaj, bo już jakbyś przegrał.
No to już, bo ja, bo ja już wiedziałem, żeby to będzie porażka.
Marcin już się pogodził ze swoim losem. A Marcinowi to nie przeszkadza, on...
A do czarnego ładnie mu w tym nawet,
No i
Ja mnie już
nie?
ładnie.
chyba dzisiaj w kaftan w tym sklepie zawinął. Lubię to.
Patrzcie, co ten tutaj robi. Podgląda. <laughs> Cwaniak jeden.
Bo to trzeba odpowiedni punkt uderzyć, a nie powiem wam jaki. No to trzeba nie trafić.
Tomek może mieć problem, nie wiem, czy tam sięgi. Tomek bije pierwszy w gruchę. Odsuń się, Marcinku.
Musisz ją dotknąć.
Nie, guzik musisz dotknąć chyba.
Nie, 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 guzik, prawda. Dotknij ją, ona zleci.
Nie, naciśnij guzik u góry.
Teraz naciś, teraz naciś guzik.
Nie, jakieś głupie zasady masz.
No nie, no gadałem ci, że nie.
No mówiłem ci, że to się tak nie robi, Marcin.
Że trzeba jeszcze...
Tobie nie spadnie.
No i co? Musisz dotknąć tu.
Nie, no poczekaj, bo to samo pada. Poczekaj.
A samo spadnie.
Nie spadnie.
Zerowało.
Nie spadnie ci.
To mamy jakiś problem.
Czy...
No.
O, i czekaj.
O. No, teraz uderz, Tomek.
A?
Uuu. O, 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 prawie byłby bryloczek.
Ja cię kręcę.
Albo nie, to byłyby już słuchawki. Uuu.
Hehe. Poprawimy. Kurwa.
Aj, no. Uuu. Cze, e,
Nie!
Dobre.
Na razie idzie po myśli, ja jestem ostatni.
No.
Ma się schować.
On wydaje, on przecież trenował lata w boks.
Patrz na tą pracę nóg.
Oszust, oszust, oszust jeden.
Ja pierdzielę, stresuję się. Stresuję się, bo kara jest, kara jest naprawdę niewspółmierna.
No, najgorzej, że ty nie wejdziesz w tą spódniczkę.
Tego.
<laughs> Nie!
Dawaj. O kurde.
Kurde, nie siadło.
Czyli co? osiem, osiem, sześć, osiem, osiem, siedem, osiem, dziewięć.
Dobra, dobra, czyli co, już koniec.
To jest na razie ostatni? <laughs>
Liżę ci pięty, czujesz jego język już na swoich piętach?
Czuję, że ryzykujesz spódniczkę.
Chyba, że łokciem. Nie, nie, wiedziałem, że będzie spódniczka, ale walczymy dalej.
Marcin, dynamika, dynamika.
Kurde! Miałem iść ze strzałem, a nie poszedłem.
E, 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 e. Dzi.
Zamiast iść za strzałem, to taki zrobiłem pauzy. Te przysiady z pauzą na dole to nie, nie za dobrze wróżą, no.
Pauzę. Aha. To wszystko przez ten trójbój.
Ale jeszcze, jeszcze jeden strzał, to spokojnie.
Sprawa się wydaje banalnie prosta, bo Marcinek drugi strzał miał dużo, dużo gorszy. Także wciąż nie jestem ostatni. A jest szansa, że nawet i żądełka przebije, to wtedy to już w ogóle jestem bezpieczny i różowe nie dla mnie. Źle, źle mi w różowym.
Wydaje mi się, że w trzeciej rundzie Marcin pokaże klasę, bo tam się zawahał pod koniec. Uuu, ale hukło bukło.
O patrz, i gorzej. Po tym resecie mu się coś popieprzyło, no.
O tyle czuję się w miarę fajnie, że chłopakowi ciutkę gorzej, gorzej idzie. Czekaj, zdejmę okulary. Gdzie jest ta gruszka, bo widzę dwie.
Ty. Nie, słabe będzie.
Jebany, coś oszukane to jest, niemożliwe.
Ej.
Prawa ręka to śmierć.
Nie.
Lewa to tylko szpital.
No to lewą już teraz walisz drugim razem, bo to nie ma, nie ma sensu. Marcinek ma najsłabszy wynik, no to nie możemy go pierwszego puścić, bo nie będzie napięcia i nie będzie motywacji dla nas. E, to co? To ty bijesz pierwszy w sumie, Michał, bo ty najwięcej zrobiłeś. Ty bijesz lewą.
Nie, bo jeszcze mnie przeskoczycie, ale tutaj chciałbym może zamknąć licznik. Może jest szansa na...
No ale co, nie lubisz hazard, nie lubisz ryzyka? Nie zrobisz tego? Naprawdę wymiękasz? Michałek? No nie, nie, on tego nie zrobi, ty.
Specjalnie to zrobiłem, żeby teraz uderzać ostatni, bo ja lubię pod presją, prawie.
Podkusiliście mnie, ale mam nadzieję, że to nie jest wasz głupi spisek.
To będzie fajne.
Z lewą to będzie ten problem, że ja mogę nie trafić w tą gruszkę. Moja lewa jest upośledzona jak Marcin.
Marcin, weź mu, Marcin, pokaż mu palcem, gdzie jest gruszka.
Tak, uderzać.
Trzeba takiego luja, cepa takiego.
Luj ogłuszacz.
A, nie siadło jak nic.
Ty, spadaj z tą głową. <laughs>
Dobra, to, to tam to się skasowało.
Ty, ale była szansa, żeby te pięć dobiło i byś coś wygrał. Jak się czujesz?
Powiem tak, ręce mi się, ręce mi się pocą, bo ten dziewięćset dwadzieścia to nie jest za, za dobry wynik.
To była lewa.
Jak mi siądzie po strzale teraz, to będzie mi bardzo wstyd przed moją żoną i ogólnie przed publicznością, bo jestem wstydliwym chłopcem. Patrzcie, jak te młode wilki trenują. O kurde, ale, ale siła.
A nogę tak się nie rzuca,
O, o, o. Yy, czyli co?
A, robi się krucho.
Teraz jedyne, co może nas zaskoczyć, to Marcin, że poprawi swój pierwszy strzał o dwa punkty tylko.
A było osiem osiem sześć, tak? osiem osiem sześć było, a on miał osiem osiem siedem.
Mhm.
Czyli musiałbym zrobić osiemset dziewięćdziesiąt dwa.
Nie, osiem, osiem, osiem.
Nie, bo chcę wygrać z tobą.
Mówiłem, że to jest głupie.
Czyli wystarczy, że przywalisz i Tomeczka zobaczymy jako różową księżniczkę.
Marcin, tylko nie da dużo.
Dawaj.
Uuu, ale przywalił, ale przywalił.
Chuja.
Uuu.
Nie wierzę, że tyle samo zrobiło! Nie wierzę w to! Kurde, nie wierzę w to!
Dziękuję, ale powiem ci, dobrze, że byłem wcześniej w kiblu, nie?
Ja pierdolę! Nie!
Bo już miałem tego.
Ja pierdzielę! Ale była kupa, już szła, już szła. Dobra, ja, ja kurde.
E, Marcin, dobrze, że przymierzałeś na początku, czy ci pasuje ta sukienka. E, wyglądałeś świetnie.
Tak? Kurde!
Robienie z siebie idioty to jest jedyny pomysł na siebie, jeżeli chodzi o internety. A kuku!
A cześć! Ja okej, dobrze, witam nawet ładnie. Ładnie, bo wszyscy ładnie, co? Jest dobrze.
Spójrzcie, czy to nie jest najładniejsze.
Kurwa, te włosy mi do ryja. O kurwa, ale...
Nie mów, że się to brzydzi.
Aż bym się zażygał teraz.
Jak włosy do ryja ci wchodzą, Marcin.
Aż bym się zażygał teraz.
Przestań. Jak to Wojtas kiedyś powiedział, stara dziwka z problemami hormonalnymi. <laughs>
Siemanko!
Okej, jedziemy.
Teraz przynajmniej wszyscy wiedzą, że w naszych challenge'ach nie wolno przegrywać.
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
O, ale siadło. O, tu będzie rekord. O, albo nie.
Co to kurwa za kurwa? Dawaj jeszcze raz, bo idę na klawiaturę.
Bo zawsze nasi fani, fani e, kanału proszą e, kamerzystę, żeby dobrze nagrał pośladki, także jak on będzie uderzał, to dobrze zoomuj, ok?
Mhm. Uff, takiej życi to jeszcze nie było tutaj. Tak? <laughs> Marcin, można cię wynająć na urodziny?
Można, nawet trzeba. Ale im więcej, więcej kobiet, tym lepiej.
Na kawalerski też?
Teraz jestem Sebą kotą. Kotem. Seba, weź się ubierz. Dawaj, lecimy na koniec. Eee, teraz będzie mało. Chuj w dupę. To jest bez sensu.
Coraz słabiej.
Czyli słabiej jest.
Słabiej.
No, słabiej.
Słabiej.
To by nic nie dało, Marcin.
To by nawet jakby był drugi w kulach, nie dałoby nic.
Dzień dobry. Taka kara, <laughs> albo nagroda. Jak kto woli. Zapraszam. <laughs> Pan? <laughs> Patrz, jest koszyczek. Ja mam. O, widzisz, już złodziej. Jutro rosół, wiadomo, jak rosół to włoszyzna, wiesz jak, włoszyzna, musisz mieć włoszyzna, żeby dobrze zrobić rosół. To, to jak możesz mieć trzy pietruszki, dwie marchewki, musi być na odwrót. Ja sobie kot, także. <laughs> Chyba se kot. Lajkujcie, subskrybujcie. To jest wygrana, ja się nie czuję przegranym w tej sytuacji. W tej sytuacji się czuję komfortowo i nie wiem, czy na halębie tak nie będę chodził. O!
Ale majtki to nieprzypadkowo wybrałeś chyba, nie?
O, majtki to ja przypadkowo ubrałem. Co jak dwa razy mrugnij, a będę chodził bez. Co tak jeszcze się tam wstydli, to nie przyznajecie się do mnie?
Marcin spełnia życzenia e, ludzi, którzy go mijają i po prostu pozwala sobie robić zdjęcie.
Proszę bardzo, miłego dzionka życzę.
A pani miała ciężki dzień dzisiaj w pracy i dlatego pani chce ją uszczęśliwić.
Tak? Jak to wyszło? Ja się nie wstydzę.
Jakie dobro. Tyle dobra, Marcin.
Tyle dobra, nie?
Będzie dzisiaj świetna zabawa. My jesteśmy z Sosnowca, także.
Także nie zakładajcie się z nami, okej? <laughs>
Marcinku, jak uważasz, że było warto się zakładać?
Oczywiście, że tak.
Cieszę się, że o ten jeden byłem lepszy, <laughs> ale to w pierwszej turze, w drugiej turze było więcej. Wiem, że się z wami nie warto zakładać, <laughs> bo jest bardzo duża stawka, ale, ale nie, no to jest najlepsza osoba na to stanowisko. To jest po prostu perfekcyjny. Ten człowiek się tak do tego nadaje, że wszyscy chcieli zdjęcia.
Nie boję się wyzwań. Możecie na- zaproponować w komentarzach, gdzie mam w takim stroju wyskoczyć. Jako dodatkową karę sam sobie ją mogę wyznaczyć. Znaczy wy ją wyznaczycie inaczej. Komentarz z największą ilością lajków, gdzie mam w niej wyjść, nie licząc kościoła, to myślę, że naprawdę idzie to tak zdziałać.
Na przykład do szkoły, na wywiadówkę. <laughs>
To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o e, nasze zmagania. Piszcie w komentarzach, e, gdzie byście chcieli zobaczyć następne odcinki, w czym moglibyśmy się zmierzyć, no i przede wszystkim jakie kary e, dla ekipy. Także do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Mordy.